Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Mamy dzisiaj 15. Jest dzisiaj 15. I jest to jakieś święto kościelne, więc w pracy mam wolne. W ogóle Ignacio ma wolne w przedszkolu, Wy też w pracy pewnie macie wolne, no tak standardowo. Ale nie to chciałam mówić. Chciałam się z Wami przywitać i przeprosić na wstępie. Teraz wszystkie moje filmy tak wyglądają, ciągle muszę za coś przepraszać. Nie muszę, ale czuję się naprawdę winna, że to wszystko tak jakby... Nie wiem, nie wychodzi mi ostatnio i nie wychodzi mi to nagrywanie, to prawda. Powiem Wam, że nagrywałam Ignasia urodziny, ale zaczęłam nagrywać rano, potem pokazałam Wam przygotowanie, jak wszystko zdobiłam. Film trwał całe 5 minut i stwierdziłam, że to jest bez sensu wrzucać go na kanał, gdzie powiedziałam, pokażę Wam tort, oczywiście nie pokazałam. To był tak cudowny dzień, taka byłam zaaferowana tym wszystkim. Pokażę Wam co nieco jeszcze bez nakrycia stołu oprócz obrusu. Tu mamy te różne pierdółki. Tu wsadziłam auto Ignasia, w które wsadziłam baloniki takie. W tej chwili się obkręcają, ale mamy tu czwóreczkę i mamy te monster trucki. Tu mamy taki napis 100 lat i no i wszystko w balonach. I jak widzicie te trójkąciki fruwające. O, o. Taka imprezka. Tam przygotowałam osobno. Już Wam pokazuję. Trampolina i osobny kącik dla dzieci. Będą miały piknik na trawie. Ślizgawka. Wiem, że już chłopcy są za duzi na tą ślizgawkę, ale oni puszczają swoje auta z tego. Tu balony, oczywiście tu będą przekąski i prezent od mojej teściowej dla Ignasia, czyli bocianek nie gniazdo. Mamy nadzieję, że dzieci będą szaleć dzisiaj, dlatego tu przynieśliśmy huśtawkę o stamtąd, bo tam normalnie stoi ta huśtawka, ta cała konstrukcja na huśtawki. Pościągaliśmy plastikowe huśtawki i teraz Ignacy będzie szalał z Oliverem, mam nadzieję dzisiaj. O, kocyki się podwinęły. Ot i tyle na razie. Tak to się prezentuje. Dobra, ja już jestem padnięta, jest po drugiej godzinie. Lecę po dziecko. Znów się odzywam w tym samym miejscu. Czekamy właśnie na gości. Jest taki skwar, że można się naprawdę ugotować. Założyłam taką basicową sukienkę z H&M aż za kolano w kolorze khaki. I mam makijaż taki make-up no make-up, bardzo delikatny, dlatego że wszystko mi spływa po prostu z twarzy. Włosy mam wyprane, jak ja to mówię, i związane, mokre. I nawet się nie mam zamiaru za bardzo stroić. Na nogach sandałki, które Wam później pokażę. Ignacy już, jak widzieliście, bawił się swoim torem, już mu daliśmy prezent. Pohuśtał się na huśtawce, no i czeka na gości. Niektórzy goście będą spóźnieni, bo będą dopiero o 5, ze względu na to, że do 5 pracują. Ale już o 4 będzie moja babcia, czyli prababcia Ignasia na 100%, mój tato, moja mama, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Zapraszam Was na naszą wspólną imprezę, czyli moją Ignasia.
Dostał cudowne prezenty, ja również, ale dostałam tych prezentów tak dużo, że postanowiłam nagrać osobny filmik. I powiem Wam, że korzystając teraz z dni wolnych, <clears throat> dzisiaj mam do nagrania jeszcze 3 filmy, nagrałam już 2. Pojawią się teraz po kolei na kanale, znaczy nie wiem w jakiej kolejności, ale na pewno pierwszy będzie vlog, dlatego że dzisiaj go nagrywam. Na pewno pojawią się to właśnie, co dostałam na moje 30 urodziny. Od razu z góry dziękuję Wam serdecznie za wszystkie komentarze na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie pod filmem z życzeniami dla mnie. Jestem niesamowicie wdzięczna i szczęśliwa. Dziękuję Wam bardzo. Także dzisiaj pokażę Wam, co dostałam na urodziny. Pokażę Wam haul zakupowy z H&M-u standardowo, co kupiłam na zniżkach sobie i mężowi, dlatego że dziecku kupiłam tylko bluzę, dlatego że po prostu no, pieniędzy na razie mi zbrakło. Odłożyłam dla niego trochę rzeczy i teraz po powrocie do pracy znowu wykupię je. Zrobiłam też zamówienie online na H&M-ie, ale to jeszcze będzie na następny film. To, co u nas nie było, to było w promocji właśnie online, więc musiałam skorzystać z tych zniżek, bo nie wiem, czy wiecie, ale teraz w H&M-ie jest wielki sale, czyli wyprzedaż na każdym dziale, i dziecięcym, i damskim, i na sporcie, i na męskim, wszędzie, na bieliźnie, piżamki. Kupę rzeczy jest teraz wyprzedawanych, dlatego warto, bo niektóre rzeczy kupiłam za tak śmieszne ceny, co oczywiście będziecie mogli zobaczyć w filmie. Jeszcze mam dla Was film z serii Denko, film z serii Ulubieńcy. Wreszcie to będą tacy fajni, konkretni, nowi ulubieńcy, myślę, dla Was. <clears throat> Ja w tym miesiącu testowałam i niektórymi rzeczami jestem zachwycona, które Was właśnie bardzo chcę Wam pokazać. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, w tej chwili jest 9:24, ja jeszcze siedzę w piżamie, Ignasiu leży w łóżku tak naprawdę, mąż już jest w pracy, mimo święta, my mieszkamy koło raczej tych protestanckich Niemiec i oni nie obchodzą tego święta, dlatego ruch jest i handel będzie, ale zamykamy w połowie dnia, a dokładnie o 11:50, dlatego że jedziemy do kina na Auta 3, dzisiaj jest premiera i ja już dawno wykupiłam te bilety dla naszej trójki, bo Ignacy marzy o tym filmie, dlatego bardzo chcemy dziecko zabrać na ten film i prosto po filmie wracamy do domu, dlatego że mąż znowu otwiera sklep. Tyle, kochani. Ja jutro mam na rano do pracy. <clears throat> Czuję się jakoś dzisiaj tak dziwnie, powiem Wam, nie wiem, czy coś mnie bierze. <clears throat> O, taka jestem przymulona, ale zresztą spędzicie z nami dzień, pójdziecie dzisiaj z nami do kina. I co? Po prostu mam nadzieję, że będzie wesoły i miły vlog. Jestem ponownie, przyszłam jeszcze na chwilkę, jak widzicie, jeszcze w piżamie i jeszcze nieprzygotowana, ale mam czas. Chciałam Wam pokazać trzy rzeczy, które przed chwilą udało mi się kupić na Allegro. Kupiłam klapki mojemu mężowi na plażę, koc dla nas na plażę, taki termiczny, który ma pod spodem no wiecie, folię taką i się zwija go jak walizkę. Bardzo było nam takie coś potrzebne na wczasach i o tym kompletnie zapomniałam, ale że teraz już za niecały miesiąc wyjeżdżamy, to teraz kupiłam. I sobie kupiłam strój kąpielowy, więc ja odwracam kamerę i pokazuję Wam, co udało mi się kupić. Tak więc dobra, jesteśmy na Allegro i już Wam pokazuję, co udało mi się kupić. Pierwsze to klapki dla mojego męża, za które zapłaciłam klapki Adidas Duramo Slide, które kosztowały 53 zł, zapłaciłam za nie 65 zł z przesyłką. O, takie zwykłe gumowe, chodzi o to, żeby miał na plażę jakieś klapki, a ma naprawdę takie, nie wiem, za 15 zł chyba z marketu, więc to żadna cena. Więc mu zamówiłam. Kolejną rzeczą, poczekajcie, kolejną rzeczą, jaką kupiłam, którą chciałam Wam pokazać, przed sekundą dokładnie dokonałam tego zakupu, to jest strój kąpielowy. Strój kąpielowy, o którym marzyłam. No, chyba tu nie ma żadnego zdjęcia, nie, niestety nie. Taki w stylu Carmen, jak widzicie, cały w kwiaty, z takimi opuszczonymi ramionczkami, ale on w środku ma usztywniane miseczki. Jakoś w sumie na tym nie bardzo mi zależało, bo ja nie mam problemu z tym, że mam mały biust, ale strój bardzo, bardzo mi się podoba. Jeszcze do tego kapelusz biały, mam taki piękny biały kapelusz plażowy i po prostu no jak gwiazda Hollywoodu będę na tej plaży. <laughs> Dobra. Za strój zapłaciłam 69 zł, strój kosztował. Z przesyłką wyszedł mnie, zaraz Wam powiem, niech się tu otworzy, z przesyłką 87 zł. Dobra, tak ja wiem, że patrzycie teraz tutaj, co ta Karolina nawrzucała do koszyka, że taka suma, ale to są rzeczy do Ignasia pokoju, więc suma i tak jest mała. Później mamy duży koc plażowy za 45 zł, to jakaś niby przecena. I koc duży plażowy akurat wybraliśmy w pasy. To są takie, o właśnie, tak wyglądają te koce plażowe. O, tak się je zwija w taką walizkę. No tak wyglądają po prostu. Co tu więcej Wam opowiadać? Ja wybrałam wzór w pasy, czyli... Oj, poszłam już za daleko. Widzicie? O ten, o ten, o ten, ten, ten. Mhm. Te paski wybrałam. Ot i całe moje zamówienie. A za koc zapłaciłam z przesyłką. Już Wam powiem ile. 58 zł. Więc tak wygląda zamówienie moje na Allegro.
Witam Was ponownie, chciałam Wam pokazać mój strój dnia. Włosy mam po prostu rozpuszczone, bo nawet w porządku mi się ułożyły po praniu ich. Chciałam Wam pokazać, mam na sobie body takie z H&M-u, ale nie będziemy robić żadnych zbliżeń, tym bardziej nie pokażę Wam torebki, którą mam na sobie. Spódnica i body są z H&M-u, buciki są z Czas na buty, sandałki. Nie będę Wam robiła żadnego zbliżenia torebki, dlatego że chcę Was podkusić, żebyście przyszli i oglądali film z prezentami, które dostałam na 30 urodziny, a na pewno się pojawi po vlogu. Nie wiem, czy dzień następny, czy po dwóch dniach, ale dlatego to jest taka mała niespodzianka, więc wyglądam elegancko, ale tak na luzie. Myślę, że bardzo fajnie, żeby Całą rodzinką spędzić czas w kinie i co, wrócę z kina i znowu kura domowa będzie musiała się ubrać w dres z powrotem i do roboty. Więc wiecie, czasami się trzeba tak odchamić, jak to się mówi. Dobra, do zobaczenia. My lecimy do kina. Bardzo serdecznie. Pa! Okej, przejęłam jeszcze na chwilkę telefon i co chciałam Wam powiedzieć o tych bodach. Body są fantastyczne, z taką czarną falbanką, a spódnica jest super, ona jest prawie przy kostce się kończy, a ma kieszenie, ale powiem Wam, że dlatego Wam tak nie pokazuję, wiecie, zbliżeń i tak dalej, dlatego że właśnie wczoraj nagrałam taki film i niedługo się pojawi, czyli haul zakupowy z H&M-u, bo to wszystko jest z H&M-u i tak samo właśnie prezenty, stąd ta torebka, na pewno już nie jedna z Was przyuważyła, jak się tam obkręcałam, jak ona wygląda, ale wszystko z bliska, jak to wyglądało, dlaczego dostałam taki prezent, od kogo, chciałabym po prostu pokazać w osobnym filmie. Dobra, ja gadam, gadam. Na ustach mam, kochani, Lovely numer 1, taką long lasting lipstick, coś takiego. Tak wiem, jeden paznokieć mam niebieski, po prostu testowałam sobie lakier do paznokci. Z Rity Ory. Dobra, na razie. Karaibów, tak.
Tato ma czachę.
A na grze ma czachę, tak.
A tato ma takie.
Witajcie, my już z kina wróciliśmy do domu i powiem Wam po prostu historia życia. Film był cudowny, zacznę od tego, że bardzo nam się podobał. Było ogromne nawiązanie do części pierwszej, co jest dla mnie bardzo przyjemne, bo część druga mi się wcale nie podobała. Ignacy, był moment wzruszenia, kiedy Zygzak wypadł z toru, znaczy jakby był taki karambol ogromny i Ignacy normalnie popłakał się na głos. Ale co Wam powiem, w czasie kiedy byliśmy w kinie, wydawał mi się Ignacy coraz bardziej gorący. Nie wiedziałam, czy to z emocji, czy z czego. Miał cały czas coraz bardziej gorącą głowę. Ja jak, wyszliśmy z kina już syn, a w piątek miał taki zwiastun, już się tak działo jakby i byliśmy u lekarza, ale okazało się, że to chyba samo przejdzie, jakiś tam wirusek złapał, temperatura się nie powtarzała, dlatego dzisiaj nie mówiłam Wam, ale chcieliśmy go zabrać do kina. No i okazuje się, że wylądowaliśmy na pogotowiu, okazało się, że Ignacy ma anginę ropną. Ma anginę ropną i siedzimy w domku, więc od razu do łóżka, chociaż słyszę, że poleciał teraz do toalety. Tak, ale w łóżku leży. Antybiotyk bez dwóch zdań. No, jest normalnie. No, widzicie. Ciesz się, planuj i w ogóle. Aj. Ach, tyle Wam chciałam powiedzieć. Ale film naprawdę warto pójść. Jeżeli macie synków albo same uwielbiacie auta, szczególnie część pierwszą, to polecam Wam serdecznie część trzecią. Mi się bardzo podobała. Synkowi na szczęście też. Lecę do niego się trochę potulić. Ubieram się już bardziej podomowo i się idę poprzytulać troszkę.
No dobra, ja właśnie wyszłam spod prysznica. Powiem Wam, że idę się już położyć razem z dzieckiem, mimo że jest tak jasno, jest godzina 7. No wiadomo, to już lato, to już tak późno robi się ciemno, ale jeżeli Ignaś się tak nie za bardzo czuje, to jakoś, wiecie, nawet nie potrafię sobie wyobrazić, żeby gdzieś usiąść i siedzieć i nie wiem w domu co robić. Więc on ogląda teraz Smerfy. Po Smerfach będzie Tomek i Przyjaciele, to jest jego dobranocka na ABC, teraz są takie dobranocki. Tabaluga, Smerfy i 2 razy Tomek i Przyjaciele. Więc właśnie jeszcze zostały mu te Smerfy, 2 razy Tomek i ja za ten czas obrobię właśnie tego vloga na jutro i kładę się z Igusiem do łóżeczka. On apetytu w ogóle nie ma. Ja dzisiaj na kolację mam zamiar jeść tą zupę z ciecierzycy, nawet nie wiem, czy Wam powiedziałam o tym. Robiłam zupę z ciecierzycy z pomidorami, pieprzem kajeńskim i ryżem, makaronem ryżowym, o właśnie. Więc to dzisiaj mam zamiar zjeść na kolację. W tej chwili nałożę sobie zaraz jakąś maseczkę na twarz. I tyle. Dziękuję Wam za miło spędzony czas. Spodziewajcie się jutro, pojutrze filmu z prezentami urodzinowymi. I tak co drugi dzień na pewno jakiś film teraz przez jakiś okres będzie, ale ja już nic nie obiecuję, bo zauważyłam, że jak co nie powiem, to nawet dzisiaj rzuciłam takim hasłem. Mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas, że to będzie miły dzień czy coś takiego. No i widzicie, jak się zakończył chorobą, więc ja już chyba nic nie mówię, więc po prostu do zobaczenia do kolejnego filmu, bo na pewno jakiś będzie.